Dzień dobry Państwu, witam na kanale Iceberga. Iceberg Trading to nowy adres na tradingowej mapie Polski. W dzisiejszym spotkaniu porozmawiamy sobie o tym, dlaczego na Forex nie masz żadnych szans. Trading to w ostatnim czasie pojęcie, które się mocno zdewaluowało, ponieważ dostęp do spekulacji instrumentami finansowymi stał się dostępny niemal dla każdego i wystarczy sto, tysiąc złotych albo pięćset dolarów, aby uzyskać ekspozycję do nieskończonej puli instrumentów finansowych. Z tego też powodu niemal wszyscy, którzy spekulują sobie na rynku, zaczęli określać się mianem traderów, choć w istocie ma to niewiele wspólnego z prawdziwym życiem. Z niniejszego spotkania dowiesz się, jakie dane przynosi raport Komisji Nadzoru Finansowego za dwa tysiące dwudziesty drugi rok dotyczący rynku Forex, kto zarabia na rynku Forex, a kto nie, jak w ogóle działa branża Forex, a także jakimi narzędziami dysponuje trader, a jaką technologią dysponuje broker. Ja się nazywam Patryk Chyła. W branży profesjonalnego tradingu na giełdach N Y S E oraz Nasdaq jestem obecny od sześciu lat, z czego od ponad czterech lat wykonuję tę pracę na pełen etat. I przy okazji naszego dzisiejszego spotkania chciałbym Państwu polecić moją publikację książkową Jak rozgrywać akcje Tesla, kompletna strategia day tradingowa w praktyce, która jest specjalistyczną publikacją, która opisuje dokładnie jedną ze strategii, która zarabia prawie każdego dnia. Przedstawia jej opis, wytyczne, możliwe scenariusze, a także przykłady realnych zagrań. Książkę możecie Państwo bezpłatnie pobrać ze strony t s l a myślnik ebook kropka p l. Polecam serdecznie, ponieważ jest to jedyna w swoim rodzaju publikacja dostępna na polskim rynku, w dodatku po polsku. Zanim przejdziemy do właściwej treści prezentacji, chciałbym zaznaczyć, że treść niniejszej prezentacji nosi charakter wyłącznie informacyjno-edukacyjny i stanowi wyraz osobistych poglądów autora, a żadne treści tu zawarte nie stanowią rekomendacji w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów. W emitowanej od kilku miesięcy reklamie znanego w Polsce domu maklerskiego u dołu ekranu widnieje komunikat, że średnio osiemdziesiąt procent rachunków inwestorów detalicznych w wyniku handlu kontraktami C F D generuje straty. Oznacza to tylko tyle, że czterech na pięciu klientów tylko tego jednego domu maklerskiego w dłuższym okresie traci pieniądze. Te same, które potem trafiają do giełdy, do kasy giełdowego brokera. W tym biznesie od lat funkcjonuje jedna i ta sama zasada, że strata tradera to zysk brokera. Jeden traci, drugi się bogaci. Zawsze tak było i zawsze tak będzie. Ja jestem obecny w branży inwestycyjnej od ponad dziesięciu lat i nie znam absolutnie nikogo, kto zarabiałby na Forexie regularnie na chleb.
I ty najpewniej też nie znasz takich osób, bo zwyczajnie nie ma takich ludzi. O sukcesie na Forexie rządzi przypadek, kiedy uda się od czasu do czasu złapać jakiś ruch ceny. Anomalie są obecne wszędzie, tak jak jednorazowi milionerzy, którzy byli na tyle odważni lub szaleni, aby zająć spekulacyjną pozycję albo większym kapitałem, albo na dużej dźwigni. Większość przegrywa, ponieważ statystyka nie stoi po stronie grającego. Tą teorię potwierdza najnowszy raport od Komisji Nadzoru Finansowego za dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Trzeba sobie zaznaczyć, że Komisja Nadzoru Finansowego raportuje tylko część rynku, w sensie informacje i dane od brokerów, którzy zgłaszają do Komisji Nadzoru Finansowego roczne raporty. Z raportu K N F-u wynika, że regularnie straty na rynku walutowym ponosiło siedemdziesiąt procent, siedemdziesiąt dziewięć procent aktywnych traderów. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku łączny zrealizowany zysk wyniósł pięćset dziewiętnaście i pół miliona złotych, podczas gdy zrealizowana strata sięgnęła prawie dwóch miliardów złotych, to jest cztery razy więcej. W tym samym czasie liczba aktywnych klientów, którzy zrealizowali zysk, spadła do dwudziestu dziewięciu tysięcy ośmiuset z trzydziestu jeden i pół tysiąca w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a średni zysk wzrósł z kolei do siedemnastu i pół tysiąca z trzynastu tysięcy stu złotych. Jednak liczba aktywnych klientów, którzy ponieśli stratę, wzrosła w tym samym czasie do stu dwunastu i pół tysiąca z osiemdziesięciu i pół tysiąca w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, zaś średnia strata przypadająca na klienta wzrosła do siedemnastu i pół tysiąca z czternastu tysięcy czterystu złotych w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Szanowni Państwo, dzieje się tak dlatego, ponieważ Forex czy tam kryptowaluty nie mają ogólnie nic wspólnego z tradingiem. Trading na parach walutowych, bitcoinie czy kontraktach na ropie naftowej to jest czysta spekulacja, to jest kasyno, hazard. Nie da się przewidzieć kursów par walutowych, kursu ropy naftowej czy złota, tylko w oparciu o wbudowane w platformę wskaźniki. Brak profesjonalnych narzędzi równa się brak przewagi. Nie ma zyskownych traderów na Forexie w długim terminie, grających w oparciu o analizę techniczną czy poziomy Fibonacciego, czy tam inny zestaw dostępnych oscylatorów. Gdyby trading był taki prosty w prawdziwym życiu, to wszyscy graliby na giełdzie, a na rynku pracy nie byłoby ani lekarzy, ani elektryków, ani nie byłoby komu sprzedawać w dyskontach. W takim razie, skoro już wiemy, kto traci na Forexie, to zobaczmy, kto na tym Forexie zarabia. Na Forexie zarabiają przede wszystkim brokerzy, którzy są najczęściej market makerami i stanowią drugą stronę zawieranych transakcji. Broker zarabia, ponieważ statystyka stoi po jego stronie, a także na każdej transakcji zarabia na spreadzie.
Na Forexie zarabiają także media internetowe lokujące produkty owych brokerów w postaci kontentu, jak artykuły sponsorowane, webinary, jakieś live'y, programy edukacyjne, analizy rynkowe i inne tego typu przedsięwzięcia. Na Forexie zarabiają też influencerzy, często e, będąc e, twarzą czy też ambasadorem marki danego brokera. W rzeczywistości pewnie część z nich w ogóle nie gra na prawdziwym rynku, a tylko są takimi gawędziarzami tradingu, mającymi za zadanie ładnie mówić o tym, jaki trading jest przyjemny, a tym samym pozyskiwać klientów dla konkretnego domu maklerskiego. Na Forexie zarabia także branża szkoleniowa. <clears throat> Ciągły napływ klientów na rynek Forex to dla nich żyła złota. Tacy sprzedawcy hazardu, bo trzeba to tak nazwać, wprowadzają na rynek pragnienie łatwych i szybkich pieniędzy, a także złudzenie, że trading jest dostępny dla każdego, dla osoby w każdym wieku, że wystarczy poświęcić na to pół godziny dziennie, że wystarczy u nich kupić miesięczny abonament, bądź też jakiś kurs internetowy, bądź inny pakiet produktów. Tacy szkoleniowcy opowiadają o tym, że zysk jest skutkiem ubocznym dobrego tradingu, że wszystkiego cię nauczymy, że zyskowną strategię dostaniesz od nas na tacy. Generalnie wyobraźnia sprzedawców nie zna granic. Osobną pulą zarabiających na Forexie to są producenci systemów transakcyjnych, którzy według nich prawie zawsze zarabiają. Kiedy kilka lat temu byłem obecny na targach InvestCuffs, to stoiska producentów takich systemów były oblegane przez cały weekend i nie brakowało chętnych, którzy chcieli podjąć narzędzie, które będzie im wysyłało na telefon informację o tym, że mają zawrzeć taką pozycję w takim czy innym kierunku. Ludzie z natury są, ludzie z natury są leniwi i chcą, żeby ktoś wykonał najgorszą robotę za nich, w tym przypadku jakiś automat. W praktyce większość tych systemów transakcyjnych w dłuższym terminie najpewniej nie zarabia, a jeżeli już, to co najwyżej na miesięczne opłaty abonamentowe. Skoro już wiemy, kto zarabia na rynku Forex, a kto na nim traci, przyjrzyjmy się, jakimi narzędziami dysponuje przeciętny trader, a jaką technologią dysponuje broker. Przypominam, że brak profesjonalnych narzędzi równa się brak przewagi, a brak przewagi oznacza najczęściej brak zysków, a brak zysków oznacza najczęściej straty. Przeciętny trader, klient takiego brokera, ma do dyspozycji określoną listę możliwości, którymi może się posługiwać. I najczęściej tacy klienci wykonują analizę techniczną, uprawiają jakiś price action, a także analizę fundamentalną, która ma im odpowiedzieć na pytanie, czy dana para walutowa jest droga czy tania. Poza tym funkcjonują takie wynalazki jak na przykład sentymenty, cokolwiek to znaczy. Klienci, którzy zawierają transakcje, uprawiają na przykład piramidowanie, to jest akurat w porządku, bo kiedy dokładasz do pozycji, która zarabia, to zwiększasz sobie skalę i size i to jest w porządku.
Gorzej, jeżeli uprawiają gridowanie, czyli jeżeli pierwsze wejście w rynek okaże się błędne, to zaczyna się dokładanie do pozycji, która traci, a tym samym szybko prowadzi to prędzej czy później do zagłady konta, którym dysponujesz. Osobnym tematem są roboty transakcyjne, o których mówiłem już wcześniej. Jednak roboty transakcyjne są napisane przez ludzi i bazują na tych samych narzędziach, którymi dysponuje przeciętny trader, czyli to jest jakaś określona lista wskaźników bądź też innych narzędzi, które są dostępne na platformie danego brokera bądź w platformie MetaTrader. Stąd też trudno przypuszczać, żeby takie roboty transakcyjne były w stanie zarabiać w dłuższym terminie. One oczywiście mogą wykazywać lepsze, lepsze wyniki w określonych warunkach, czyli na przykład jeżeli rynek jest silnie trendowy, ale przez cały czas na pewno nie są w stanie generować stałych dodatnich wyników. Po drugiej stronie mamy brokera i tym samym znaczną przewagę technologiczną. Większość brokerów forexowych to są tak zwani market makerzy i to, co widzicie Państwo na platformach tych brokerów, to nie jest prawdziwy rynek, tylko to jest taki rynek symulowany. To jest takie lustrzane odbicie. Broker także uprawia high frequency trading, czyli trading wysokiej częstotliwości, z którym ludzka ręka nie ma żadnych szans. Jako że broker jest dostawcą rynku, który widzisz na platformie, ma pełną kontrolę nad wprowadzanymi tam zleceniami, zarówno na otwarcie, jak i zamknięcie pozycji i może je realizować według własnego uznania, nie masz nad tym żadnej kontroli. Może także dopuszczać się licznych manipulacji w postaci opóźnień czy rekwotowań danego instrumentu finansowego, a także uprawiać front running, ponieważ wie, jakie wprowadzasz zlecenia, może je uprzedzić, bo po prostu zrobi to szybciej. Innym tematem jest tak zwane odchylenie niesymetryczne. Odchylenie niesymetryczne zostało uznane przez Komisję Nadzoru Finansowego jako jawne działanie na szkodę klientów, co zakończyło się dużą karą dla jednego z polskich dużych brokerów. Poza tym broker, jako że jest dostawcą rynku, który widzisz, ma pełną kontrolę nad spreadem. A jeśli już jesteśmy przy temacie spreadu, chciałbym Państwu zaznaczyć, jakie są różnice pomiędzy rynkiem symulowanym, tak jak mamy tutaj, i rynkiem prawdziwym, jaki pokażę za chwilę. To jest wykres spółki Tesla. Mamy tutaj spread na poziomie sześćdziesięciu centów, sto osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt trzy czterdzieści, to jest plus minus pięćdziesiąt do sześćdziesięciu centów kosztu, który trader ponosi zawsze, bez względu na to, czy będzie chciał zagrać longa, czy shorta. Ten sześćdziesiąt centów to jest stały zysk brokera, bez względu na to, czy transakcja przyniesie zysk bądź stratę. Ta sama spółka w platformie transakcyjnej typu Sterling Trader, która dostarcza notowania z prawdziwego rynku, sto osiemdziesiąt trzy na dziesięć na kupno i sto osiemdziesiąt trzy dwanaście, trzynaście, czternaście na sprzedaż. To jest Plus minus trzy pięć centów, czasem więcej, dziesięć, kilkanaście w momencie, kiedy pojawia się jakiś silniejszy ruch i tam chwilowo te notowania się gdzieś tam rozjeżdżają, ale proszę zauważyć, że to jest dziesięć razy mniej niż u brokera i rynku symulowanego. To jest dziesięć razy mniejszy koszt, który się ponosi przy każdej transakcji. I to jest bardzo istotna różnica, na która wpływa na to, dlaczego traderzy grający u brokera, który symuluje rynek, mają tak naprawdę pod górkę. Bo to jest koszt teoretycznie niewidoczny, bo chociaż za platformę się nie płaci w jakiegoś comiesięcznego abonamentu, to ten koszt się oddaje na przykład sześćdziesiąt centów spreadu przy dziesięciu transakcjach, to jest sześćset centów kosztów. sześćset centów kosztów. Nic więc dziwnego, że gracze, którzy uprawiają grę na platformach symulujących rynek, już na samym starcie na przegranej pozycji. Tak naprawdę jaką trzeba wygenerować skuteczność, grając na przykład spółkę Tesla u brokera i rynku symulowanego, aby przy na przykład dziesięciu transakcjach osiągnąć zysk rzędu sześciuset centów. To trzeba na czysto zarobić sześć dolarów. To bardzo, bardzo dużo. Za plecami brokera stoją także czynniki takie nietechnologiczne, czyli na przykład teoria efektywności rynku, a także cała machina marketingowa, polegająca między innymi na tym, że broker zatrudnia takiego ambasadora, z którym produkuje na przykład jakiś edukacyjny content, mający teoretycznie nauczyć ludzi inwestowania czy, czy grania na, na giełdzie, podczas gdy tak naprawdę ma służyć tylko temu, żeby pozyskać nowych klientów i żeby ci klienci jak najczęściej zawierali transakcje, ponieważ każda transakcja to spread, a spread jest pewnym zyskiem brokera od każdej transakcji. Poza tym taki dział marketingu publikuje na przykład liczne analizy, prognozy. To jest to samo, co mówiłem przed chwilą. Później te analizy czy też prognozy są publikowane w opłacanych przez brokerów mediach internetowych i to także ma wszystko na celu stworzenie wrażenia, że na rynku da się coś przewidzieć i że ten, że ten rynek jest atrakcyjny i nadaje się do grania. Generalnie na rynku Forex mamy do czynienia z konfliktem interesów, ponieważ broker jako strona przeciwna transakcji tradera ma w interesie zarobić na tych transakcjach, więc siłą rzeczy musi skazywać tego tradera na ponoszenie strat. I im dłużej taki trader będzie korzystał z usług danego brokera i zostawiał prowizję w postaci spreadu, bądź też dopłacał do konta kilka razy, tym samym będzie lepszym klientem dla takiego brokera i pozwoli mu wygenerować większy przychód. W takim razie, skoro już wiemy, że osiemdziesiąt procent klientów traci na Forexie, to jak znaleźć się w grupie tych dwudziestu procent inwestorów, którzy regularnie zarabiają? Ano, trzeba po prostu zmienić rynek, bo prawdziwy trading jest na Wall Street. Najlepsi traderzy, inwestorzy tego świata od lat handlują na Wall Street. Prawdziwymi akcjami prawdziwych firm na rynku regulowanym z teoretycznie równymi szansami. Tak było od zawsze. Wall Street jako rynek regulowany daje nam tą możliwość, że wszyscy gramy na jednym rynku. Ja na swojej platformie transakcyjnej, to jest akurat moje prywatne stanowisko, widzę to samo, co koleś siedzący w Goldman Sachs w Nowym Jorku. Gramy tą samą spółkę, widzimy ten sam wykres, tą samą książkę zleceń i tą samą listę transakcji. Mamy teoretycznie takie same szanse. Oczywiście na Wall Street także rządzi handel algorytmiczny, co jest dla takich traderów dużym problemem. Niemniej jednak, jeżeli stosujesz się do ścisłych wytycznych, masz strategię niskiego ryzyka, to na Wall Street da się zarabiać. Oczywiście nie jest tak, że na Wall Street zarabiają wszyscy, tam też jest duża selekcja i większość osób traci, to jest oczywiste, ale różnica polega na tym, że broker, u którego posiadam konto, ma zupełnie inną, ma zupełnie inny model biznesowy, polegający na tym, że czerpie przychody z prowizji transakcyjnych, a nie z drugą stroną transakcji, więc w jego interesie jest to, żebym oczywiście realizował jak największy obrót, no bo to są koszty transakcyjne, to jest jasne, ale przede wszystkim grał jak najdłużej. To jest bardzo istotna różnica, ponieważ broker jest w sumie moim sprzymierzeńcem. W jego interesie jest po prostu to, żebyśmy grali jak najdłużej i jak najwięcej. Długofalowa współpraca się opłaca. Niemniej jednak, żeby zarabiać na rynku, na przykład na rynku regulowanym, trzeba mieć niskie koszty transakcyjne i strategię, która bazuje na bardzo wąskich stop lossach, tak jak na przykład tutaj. Tutaj macie Państwo do czynienia z takim właśnie klasycznym piramidowaniem, czyli shorty i te shorty były powiększane o kolejne pule akcji i tym samym był tutaj zwiększany size i skala. Żyjemy w świecie, w którym niemal każdy jest niewolnikiem natychmiastowej gratyfikacji, natychmiastowej rozrywki, stymulacji i obsługi. Nikt nie chce na nic czekać. Lata dwa tysiące dwudziesty i dwa tysiące dwudziesty pierwszy przyniosły na giełdzie jeden z najszybszych krachów w historii, a potem jeden z najsilniejszych rajdów w historii. A rozpędzona ponad normę giełdowa koniunktura ściągnęła na rynek rekordową liczbę traderów detalicznych spragnionych natychmiastowej rozrywki i zysków. I prawie wszyscy ci traderzy nie mieli pojęcia, co robią. Potrzeba uzyskania natychmiastowych rezultatów jest głównym powodem, dla którego tak niewielu ludzi może zarabiać na rynku finansowym. Nieważne, czy to jest rynek Forex, kryptowaluty czy Wall Street. Zaznaczam, że trading nie jest ani prosty, ani dla każdego. Tak jak większość z Was nie zostanie dobrze opłacanymi programistami, tak samo tylko jednostki mają szansę zostać zyskownymi traderami. Takie są fakty i to jest naturalna selekcja jak w każdej innej przyrodzie. Generalnie, żeby zarabiać na rynku, trzeba traktować swój trading jak biznes. To nie jest proces z dnia na dzień i nie da się tego zrobić z doskoku.
Trading to jest niestety sport wyczynowy, trening własnych umiejętności, który jest długi, a sukces jest niepewny. Mam nadzieję, że przez ostatnie kilkanaście minut udało mi się uświadomić Państwu, że gra na Forexie nie różni się w gruncie rzeczy niczym od pójścia do kasyna w Las Vegas, bo szanse tu i tu są dla gracza właściwie takie same. Jeżeli jesteś zainteresowany wejściem do świata prawdziwego tradingu, zachęcam do kontaktu poprzez stronę internetową w w w kropka iceberg trading kropka p l. Tymczasem dziękuję za dzisiaj za uwagę i do usłyszenia w kolejnym wideo.